Ssawką. To ostatni krzyk mody, słowo daję.
To doskonały wybór, panie Swądek.
Jej, hej, no nie! Kapitan Hak znalazł wejście do naszej kryjówki. Musimy mu przeszkodzić.
Ja wiem, jak odciągnąć tego gościa w kapeluszu, ale pod warunkiem, że będę latać jak mucha.
Jak mucha? Hmm. Co trzeba zrobić, żeby Fajtek mógł latać? Aj! Szczypta magicznego pyłu!
O, kokosanki, łaskocze!
Ruszcie się, przeklęte drzwi! O, otwierać! Otwierać! Sio, mucho, sio!
Hak oddala się od naszych drzwi.
Fajtek dał radę.
To świetnie!
Jej, hej! A my mu pomogliśmy.
I zdobyliśmy dwa złote dukaty. Zabierzmy jej w drogę.
Ty paskudo! Zaraz się znajdziesz w mojej kolekcji owadów! O. Chodź no tu! O, o, Swądek!
Może lepiej poszukać kryjówki tych dzieciaków innego dnia?
Nigdy! Kapitan Hak nigdy się nie poddaje!
O, rety, mam wrażenie, że złapał pan katar, kapitanie. Wracamy na Wesołego Rogera, mój drogi, a tam dostanie pan miskę gorącego rosołu z makaronem.
Ahoj! Udało się!
Ukryliśmy kryjówkę przed kapitanem Hakiem.
A teraz wrzućmy wszystkie złote dukaty do naszej skrzyni skarbów. Brawo, o to szło, bo tak to właśnie miało być. Zajrzyj na kufra dno, dukaty złote z nami licz. Chodźcie, policzmy razem.
Tak!
Tak! Jeden, dwa,
Trzy, cztery.
Pięć, sześć.
Siedem, osiem.
Joho! Za rozwiązanie pirackich zadań zdobyliśmy dziś osiem złotych dukatów. Dzięki, że pomogliście nam ukryć kryjówkę, kamraci. Dobra robota!
Już, już, kapitańciu. Jestem pewien, że wkrótce wróci pan do zdrowia. <laughs> Katar nie trwa wiecznie, nieprawdaż?
A, psik! A! Ach, dziękuję za wszystko, co dla mnie robisz, panie Swądek.
Nie ma za co, panie. <laughs> Niezłe.
Gdy pewnej niedzieli miałem skarb odnaleźć już, moją mapę nagle porwał straszny wiatr. I gdzieś pofrunęła, hen hen ją wicher niósł, zniknęła gdzieś w odmętach morskich fal. Gdy mapa przepadła, do głowy myśl wpadła. To w końcu nic, to w końcu nic, bo jeszcze kiedyś przyjdzie lepszy czas. Dajesz, stary! To w końcu nic, to w końcu nic. Na pewno uda się drugi raz. To w końcu nic, w końcu nic. Bo jeszcze kiedyś przyjdzie lepszy.